Mamy kolejny dzień, poranek. Jedziemy zwiedzać kompleks Angkor, czyli pozostałości po jednym z największych imperiów Azji Południowo-Wschodniej. Najpierw kupujemy bilety tutaj w miejscu oddalonym od tego miejsca, od Angkoru, ale teoretycznie też możecie kupić sobie tam. Nie wiem, nasz przewodnik tu prowadzi, coś tam sobie kombinuje. No i będziemy oglądać. Miejsce to możecie kojarzyć z filmu Tomb Raider, gdzie był kręcony z Angeliną Jolie. Chyba jakoś tak się to mówi. <laughs> No i idziemy zwiedzać. Najpierw bilety i zaraz wam to wszystko pokażę. Jest to miejsce, dla którego wszyscy przyjeżdżają do Kambodży. Można powiedzieć jeden z najważniejszych punktów, a może nawet jedyny, który warto tu zobaczyć. Chociaż to, co my będziemy jeszcze oglądać, to też będzie fajne, ale to jest taki bardzo główny punkt. 7 lat temu będąc tu, widziałem tylko właściwie Angkor. Nic poza tym. Teraz będziemy zwiedzać troszeczkę więcej. Woda, którą tutaj widzimy, ona ma około 5 kilometrów. Otaczająca całą tą świątynię, która jest położona na szerokości 1 kilometra. Jest to największy kompleks, od którego wzięła się cała nazwa kompleksu Angkor Wat, czyli od świątyni Angkor. Idąc do świątyni, idzie się teraz po pływającym moście. Tamten stary, co jest tutaj, jest jeszcze naprawiany. Odnawiają, ale idzie się bardzo dziwnie, tak jakby się szło po wodzie. I idąc tutaj do Angkor Wat, tą drogą, mamy dwie biblioteki i obok jest jeziorko, gdzie odbija się, jak widzicie, cały kompleks. Rano ludzie tu wstają i przychodzą, by robić sobie zdjęcia, bo jest piękny wschód słońca. No i piękne zdjęcia tu wychodzą naprawdę. Sam kompleks, ten główny Angkor, był budowany przez 30 tysięcy ludzi przez 37 lat.
Do you wanna dance?
Szczęśliwy numer w Kambodży to numer 9. Tutaj, którą świątynię widzimy, miała 54 wieże. A dlaczego 54? Bo 5 dodać 4 to jest 9. Również za czasów Wielkiego Imperium Khmerów imperium składało się z 54 prowincji. 9 jest najwyższym numerem, dlatego uważają, że jest szczęśliwy. No i się nazwiedzaliśmy dzisiaj, cholera, bardzo mocno. Żeśmy zwiedzaliśmy Angkor Wat, zmęczeni jesteśmy, ale oczywiście idziemy na miasto coś zjeść. Idę chyba sobie strzelić kawę, tu jest jakaś fajna kawiarnia. A zresztą gardło mi boli, ciągle klima i zimne, zimne, no to wiecie jak jest. Idziemy na miasto, zaraz wzywamy tuk-tuki, o tu już pan czeka na nas i zaraz będziemy tym pojazdem. <clears throat> Z Angkor Wat no nie udało mi się więcej nagrać i z tego nocnego marketu z racji tego, że telefon mi się przegrzał, nie mogłem go wyłączyć ani włączyć, no i miałem problem, żeby po prostu ogarnąć telefon. No trochę nagrywanie telefonem się z czasem wiąże z takimi rzeczami. No pierwszy raz za iPhone mnie zawiódł, no ale podobno to jest takie, że się to przytrafia co jakiś czas. Jedziemy teraz na wodospady, będziemy tam się wspinać jakieś 30-40 minut. No i mam nadzieję, że dzisiaj telefon mnie nie zawiedzie. Jedziemy, jest poranek, ja się trochę przeziębiłem, ale zwiedzać trzeba dzisiaj kolejne punkty. Potem mamy relaks i no, czas wolny, no i zobaczymy wieczorem, jak nam przejdzie trasa do Sihanoukville. 20:30 przyjeżdża po nas autobus nocny, sypialniany i będziemy podróżować na południe. Cały kraj musimy przejechać prawie przez noc. Miejsce, w którym jesteśmy, Kulen Mountains, oznacza góry liczy, ponieważ rosną tu drzewa liczy, no teraz liczy owocu nie zjemy, bo nie ma sezonu. I było tutaj, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, pierwsza stolica Imperium Khmerów. Zaraz zobaczymy Wielkiego Buddę i świątynię. To są pozostałości. Całe te tereny są pod protektatem, pod ochroną UNESCO.
Można tutaj być w suchej porze suchej, w deszczowej, no jest problem z dojazdem, bo te drogi zaraz się rozmywają. No i idziemy. Tu jeszcze jest oglądanie oczywiście zakupów, jakieś zakupy, oglądanie jakichś produktów. No i zaraz będziemy wchodzić na górę. W sumie to się głodny zrobiłem, coś bym może zjadł. Są tu też zajebiste kokosy. Kokosy w ogóle w Azji to jest obowiązkowa rzecz. Wodospady w Kambodży już są odhaczone. Tutaj mnisi przyszli sobie pływać. Mieli obowiązek wejść do wody. A to dlatego, że tego nie nagrałem, cholera, bo musiałem opowiadać i w ogóle się zakręciłem. U góry mamy w rzece takie symbole, to się nazywa lingua. To jest symbol męskości i kobiecości. I jak się na tą lingwę tam, zaraz jakieś zdjęcia wkleję, jak się na lingwę u góry wlewa wodę, ona leci, przepływa przez to i człowiek się nią obmywa, to się oczyszcza jakby. I tam u góry na rzece było 1000 tych lingiew, 1000 linguas, 1000 lingiew. No i ta woda płynie rzeką przez te lingwy, około 8 km one są, rozłożone na tym odcinku. No i lecą do wodospadu. I ten wodospad tutaj oczyszcza wszystkich pływających, między innymi uczestników wyjazdu. Ja tam nie wchodzę, woda zimna, pilnuję plecaków. The flour are they using?
What? Indian flower.
Yeah, they make the pancakes, but which kind of the flour?
Coconut.
Pół dolara.
They like that one, right? Coconut meat, coconut. They score with the coconut.
To jest tylko kokos, on mówi,
A little bit, the flavor is sweet, a little bit sweet.
jaka mąka.
Kokosowa mąka.
Że tam nie powinno być.
You can taste it.
What kind of the flour? Because it's gluten free.
This is not a flower. It's like a pancake.
To podobno niektóre w nocy świecą. W ciemności. Robione z tego.
A to specjalny kamień jest, czy?
To jest, podejrzewam, oszukane, ale tamten, co pokazywał na taki zielony, jak się przyłoży nam, to świecił, ale to 30 dolarów kosztowało.
Mhm.
Jest z góry, jest tu sprowadzany, taki oszlifowany.
Mamy godzinę 18:30, za godzinę przyjeżdża do nas nocny autobus. To będziemy jechać około 10 godzin, może szybciej, do Sihanoukville i pojedziemy do polskiej knajpy. Nazywa się Polonia, prowadzi to youtuber Adam Machaj, raport z akcji, wcześniej raport z Państwa Środka. No i jedziemy na jego jajecznicę, tam różni ludzie jeżdżą, Polacy. I mówią, że dobre, więc pojedziemy skorzystać. Ale powiem wam, kurde, przeziębiłem się, mam gorączkę. No i jakiś tu miód z imbirem kupiłem. Tak mi grupa poleciła, teraz grupa o mnie dba, nie o grupę. No i popijam to z wódeczką, no i już jest trochę lepiej, ale <coughs> na kaszel mi się przerzuca. Ale powinno być ok. Tak więc zaraz ruszamy. Jesteśmy w nocnym autobusie do Sihanoukville, czeka nas około 10 godzin. Zaraz zorganizujemy jeszcze, zobaczymy, gdzie jest toaleta. Powinna być, ale czasem nie ma w Azji. I co, jest?
Jest, jest.
A można z niej korzystać? Jak kiedyś jechaliśmy w Laosie nocnym autobusem, to taki Francuz jechał, chłop z 2 metry i mówi, gdzie jest kibel, mówię, że tu, to się nie zmieścił. Taki był wielki chłop.
No, ale...
Czas, który spędziliście oglądając ten odcinek, bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, że się wam podoba. Dziękuję, że jesteście i wspieracie. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku MM w podróży. Dużo zdrowia. Dużo zdrowia.